Tak, wierzę, bo jestem katolikiem, więc to część mojej religii.
Myślę, że istnieje. Czemu ja nie wiem, zawsze mówią, że jakby po śmierci jest lepiej żyć.
Myślę, że tak. No, wszystko one są jakieś dusze, jakieś poltergeisty.
Może raczej nawet chyba nie chcę wierzyć, że jego nie ma.
Myślę, że istnieje, ponieważ tak mówi Bóg i Biblia.
Moja logika jest taka, nawet jeżeli tego życia pozagrobowego nie ma, to warto w to wierzyć, bo i tak nic nie tracisz.
Naprawdę chce się w to wierzyć, że życie nie skończy się po prostu ze śmiercią, a jest coś poza tym jeszcze.
Między innymi myślę, że istnieje reinkarnacja i każdy człowiek może nawet tam być jakimś żuczkiem w przyszłości.
Myślę, że istnieje. <laughs> Ale myślę, że to nie jest życie pozagrobowe, to po prostu jest ciąg dalszy życia na ziemi, tylko że nie na tej ziemi, a gdzieś na innej ziemi. Albo my będziemy kotem na przykład, albo psem, albo jakimś ptakiem. Ja będę ptakiem.
I ptakiem, i drzewem, i to niezależnie od tego człowieka.
A w przyszłości być królem.
Chodzi o to, że może nie to, że istnieje, ale sama ta myśl, że istnieje, nam może tak daje nadzieję jakby na życie dalsze, żeby nie poddawać się i nie tracić sensu życia.
Myślę, że my żyjemy po to, aby jednak zastanawiać się na ten temat i tak naprawdę nigdy nie będziesz wiedzieć na 100%, czy jest, czy nie ma.
Nie, no to nikt nie może powiedzieć. Znaczy, ja nie wiem, czy ja wierzę. <laughs> Jeszcze nie jestem do końca pewna tego.
Nigdy nawet o tym czymś takim nie zamyślałam się, to nawet mogłabym powiedzieć, że nie.
I chyba mnie zaś ja przez całe życie jeszcze będę dużo razy zmieniać swoje zdanie. A na dany moment nie wiem.
Ale ja mam taką nadzieję, że w niebie <laughs> będzie żyło się lepiej niż tu.